Dzień dobry, tu idżys i przychodzę po raz trzeci, próbuję to nagrać. Dzisiaj przychodzę z tak zwaną negatywną energią, bo chciałabym się pożalić i chciałabym poruszyć pewien bardzo ważny, istotny temat dotyczący slowlife, koła roku, życia w zgodzie z naturą, życia w zgodzie z sobą, życia w zgodzie z rytmem natury itd., itd. Mianowicie chciałabym porozmawiać o przesunięciu, które nastąpiło. Swoją opowieść rozpocznę od wiosny, gdzie wiosna staje się pięknym latem, przyozdabia się w cudowne kwiaty, jest soczyście zielona, ciepła, niesamowita, fantazyjna. Następnie piękne lato zamienia się w fantastyczną jesień o fantastycznej palecie barw. Następnie wszystko ostatecznie umiera, zamienia się w piękną zimę przyozdobioną białym kożuchem. Później jest kilka miesięcy nicości i znowu mamy piękną wiosnę. I to koło roku tak sobie nam towarzyszy i się zmienia. Mu towarzyszą różne święta. Jak wiadomo, ozdoby świąteczne w chwili obecnej pojawiają się już pod koniec sierpnia, co powoduje u mnie po prostu palpitację serca. Nie obeszliśmy dobrze Halloween, Samhain, Dnia Zadusznego, Dziadów, Wszystkich Świętych, a już na półkach stoją ozdoby świąteczne. I ja rozumiem, że po tym 1 listopada można zacząć sobie wdrażać te wszystkie świąteczne rzeczy. Ale gdy widzę czekoladowe Mikołaje obok dyń czekoladowych, to po prostu coś we mnie umiera. I ludzie piszą, że nie cieszymy się świętami jak kiedyś. I powiedzcie mi, jak mamy cieszyć się jakimikolwiek świętami w momencie, kiedy my ubrane choinki widzimy tak, ubrane choinki to już od połowy września i te bombki to wszystko. Jak my mamy się tym cieszyć? Jak mamy się cieszyć zajączkiem wielkanocnym w momencie, kiedy on się pojawia zaraz po Sylwestrze? Powiedzcie mi, jaką my radość mamy z tego czerpać? Tak strasznie mnie to boli. Tak strasznie mnie to wkurza, że jesteśmy w takim pędzie, że my pędzimy, nie zdajemy sobie sprawy. Jeszcze nie ma Sylwestra, już planujemy Wielkanoc i to jak te zajączki będą tutaj wyglądać. Mam wrażenie, że ludzie mają problem z życiem w czasie teraźniejszym. Oni jak gdyby są do przodu albo do tyłu, rozpamiętując przeszłość albo planując przyszłość, ale oni nie żyją w czasie chwili obecnej. I mam wrażenie, że taki problem ma większość ludzkości od naprawdę wielu lat.
Kolejna sprawa. Uwierzcie mi, że ja w połowie września nie myślę o kalendarzach adwentowych. Ja rozumiem, że otwieranie pudełek codziennie przez 24 dni może sprawić komuś dużą przyjemność, mi też sprawia, już pomijając korzenie tej tradycji. Ale kochani, ostatnią rzeczą, o której myślę we wrześniu, jest zakup jakiegoś luksusowego kalendarza adwentowego. Ja rozumiem, że firmy, marki, PR, on pracuje nad tym prawdopodobnie od połowy wakacji, jak nie wcześniej. Ale uważam, że to jest takie beznadziejne, moim zdaniem oczywiście, wprowadzanie tego już po prostu we wrześniu do sprzedaży. I wkurza mnie, że filmy z otwierania kalendarzy adwentowych są już we wrześniu. I nazwijcie mnie starą jędzą, ale ja uważam, że to zabija magię świąt. Nieważne, czy obchodzicie święta Bożego Narodzenia, Jul, czy cokolwiek innego, w cokolwiek wierzycie, gdziekolwiek jesteście, w jakiejkolwiek wierze, łączy nas to samo. Łączą nas poprzesuwane święta, łączą nas poprzesuwane kolekcje. Ja pracowałam w sieciówce i to jest ten moment, kiedy robi się zima i już bikini zaczyna wchodzić. To jest ten moment, kiedy naprawdę chcecie sobie kupić w lutym, bo chyba do kwietnia jest zimno, ciepły sweter, a możecie sobie kupić jakąś, nie wiem, sexy bikini w hawajskie wzory. Chcecie sobie zacząć powoli, albo inaczej, chcecie sobie iść kupić kurtkę od tak, ja miałam ten problem, chciałam sobie iść kupić kurtkę w grudniu, nie było żadnych takich kurtek normalnych, tylko były same kurtki na wyprzedaży, takie wiecie, ściepy, nie było normalnych kurtek, były już same takie wiosenne płaszczyki. Wkurza mnie to, że w sklepach bardzo często nie ma ubrań na daną porę roku. Wkurza mnie, że już kurde od końca wakacji widzimy świąteczne rzeczy i my się tym nie cieszymy, to nam to obrzydza. Jak gdyby jesteśmy w takim pędzie, w takim konsumpcjonizmie. Ja może nie jestem najlepszą osobą, aby o tym mówić, ale strasznie mnie to irytuje, że jedna pora roku nie zdąży minąć, a my już myślimy o następnej, że my już jesteśmy w następnej. Sobie planować, przygotowywać się, robić zapasy i tak dalej, i tak dalej, ale mam wrażenie, że to wszystko idzie w takim złym kierunku, że to wszystko pędzi, że my tak pędzimy, że się nie jesteśmy w czasie rzeczywistym, że nasza rzeczywistość jest gdzieś tam już zakłamywana przez przyszłość, że my nie żyjemy właśnie w chwili obecnej, że to wszystko jest takie na poczet przyszłości, a jak nie jesteśmy na poczcie w przyszłości, to rozpamiętujemy przeszłość, zamiast być tu i teraz i na przykład chłonąć jakąś chwilę albo robić jakieś rzeczy. I strasznie mnie gdzieś to tam zastanawia i ja czuję taką wewnętrzną, kurde, niezgodę. Ja, osoba, która gdzieś tam stara się żyć z tą sezonowością. I ja się przygotowuję, na przykład już przytyłam kilka kilo, Zgodnie z tradycją na zimę. Ja już się robię takim chomikiem, który gdzieś tam zakopuje się w tej swojej pierzynie. Ja już nie wychodzę na spacery, bo już mi się nie chce w taką paskudną pogodę. Wychodzę tylko z psem, nie robię 20-kilometrowych eskapad w ciągu dnia. Nie chce mi się być taką aktywną. Już po prostu ta cała moja sezonowość się zmienia. Ja nie myślę o tym, że jak na wiosnę wszystko zakwitnie, no to znowu będziemy jeździć na jakieś leśne wyprawy i robić fotki wróżkom gdzieś tam w korze i rozmawiać z drzewami i czuć tą trawę, która rozmarzła i patrzeć, jak ona się zieleni i tak dalej, i tak dalej. Nie myślę o tym. Teraz myślę, że w tym momencie ja mam zapas świeczek zapachowych, że mam mnóstwo kawy, herbaty, pysznych napojów, plan grudniowy, jogowy, miesięczny i żyję w tym momencie. Zaczynam powoli myśleć o Jul, o tych prezentach, że tutaj zastanowić się, co dla kogo, co dla tego. Jeszcze Mikołajki przed nami, więc co na Mikołajki, co w buta mojej siostrze, a co w buta i innej małej istocie w moim życiu. I wiecie, i to jest moment, o którym my powinniśmy myśleć, a nie wiecie, że zaraz dobrze nie miną święta, a ludzie już będą po prostu myśleli o walentynkach. To jest takie... Ja czuję osobistą niezgodę i wiem, że wiele osób może się ze mną nie zgodzić i powiedzieć, no bo ja tam, nie wiem, planuję już, ja już kupuję prezenty od sierpnia, mi to sprawia przyjemność, okej, ale gdyby wkurza mnie, że social media, sklepy, fastfashion, mówię o fastfashion ogólnie o wszystkim, wrzuca nas w ten wir, do którego ja nie chcę być wrzucona, jak gdyby ciężko jest się wypisać ze społeczeństwa. Ja totalnie rozumiem na przykład rękodzielników, którzy już się przygotują kilka miesięcy wstecz, ale no to są przygotowania kilka miesięcy wstecz. Rozumiem, że rzeczy na zamówienie trzeba zamówić na zamówienie, ale no chyba nie robi się tego w sierpniu. Tak przynajmniej mi się wydaje. Ja gdzieś tam czuję taką niezgodę. Dla mnie teraz połowa listopada to jest w ogóle moment, kiedy ja zaczynam myśleć o Jul, kiedy ja zaczynam myśleć o świętach, o przygotowaniach, gdzie kupiłam 3 bombki na choinkę i wiecie, to jest tak powolutku i tak uważam, że to jest szybko, ale z tego co wiem, niektórzy już kupili wszystko. I jakoś tak mnie wkurza, że to wszystko jest tak przesunięte. No, żyjemy w jakichś takich zwariowanych czasach, gdzie to przesunięcie koła roku jest takie naprawdę niesamowite i ja się czuję z tym strasznie, strasznie nieswojo, że już żyjemy w takiej przyszłości, to wszystko tak się przesuwa i no nie dziwcie się, że nam to wszystko brzydnie. Ja rozumiem, że może grudzień nie jest fajny, no bo nie ma śniegu, tylko 8 stopni i ubierając nasze, wiecie, leginsy z wełny merino i cały nasz wełniany set na minus 30, troszeczkę się pocimy, no ale taki mamy klimat. I teraz tak to będzie wyglądało, że te pory roku też się przesunęły. Że te mrozy, jak już jakieś są, no to one występują dopiero w styczniu czy w lutym, wtedy jest naprawdę zimno, a wiecie, nie w grudniu. I to wszystko jest takie przesunięte. Ja mieszkam w Holandii, dla mnie tutaj zimy nie ma. Okej, w zeszłym roku była naprawdę taka kilkutygodniowa zima, ale dla mnie tu jest taka przedłużona jesień. To nie zmienia faktu, że chciałabym w tej sezonowości po prostu uczestniczyć. Ja nie wiem, czy tylko ja tak mam.
Czy wszyscy po prostu tak mają? I mi to zabija tą całą magię, no. Ja rozumiem, od 1 grudnia sama ja odpalam kolendy, już będą wszystkie świąteczne winyle. Przed 6 grudnia ubrana choinka, 1 grudnia zaczynamy Julmasy, moi drodzy. I jak gdyby ja jestem na to przygotowana, ja tam już podświadomie, psychicznie, ale wiecie, no ja jeszcze nie odkurzyłam kartonów z zeszłego roku, jak wymontowałam wszystko i zaniosłam to do piwnicy. Są jakieś plany, ale tak naprawdę tutaj już w ogóle niektóre chałupy są na święta udekorowane. Dla mnie to jest już hardcore. Ja to robię, mam wrażenie, wcześniej, bo gdzieś tam na początku grudnia, ale ludzie zaczynają to robić w połowie listopada. Oni zdejmują ozdoby halloweenowe i zawieszają świąteczne. Czuję z tym niezgodę. Krzyczę, to jest mój protest, to jest mój manifest, ten film. Irytuje mnie to. Jeżeli mogę mieć jakiś realny wpływ, nie wiem, ogląda to prezes Oszona, Aruhana, Oszołoma, albo nie wiem, dyrektor kreatywny Akcjona, albo cokolwiek, jakakolwiek osoba, która może udostępnić ten film, może napisać komentarz, też mnie to wkurza, proszę, powiedzmy nas, że nas to wkurza, że świat po prostu stanął na głowie i zwariował. Ja chcę reklamy Coca-Coli, których już nie ma, z ciężarówką i z Mikołajem od 1 grudnia, nie od 1 listopada. Czuję wewnętrzną niezgodę i strasznie mi przykro z tego powodu. Nie lubię czegoś takiego i mnie te święta już nie cieszą, chociaż dbam o taką cudowną, wspaniałą atmosferę i robię swoje ceremonie, jakieś rytuały i te inne rzeczy, ale czy wy też tak macie? Bo ja po prostu nie mogę się z tym zgodzić, kochani. Nie było mnie 10-11 dni. Potrzebowałam przerwy, potrzebowałam odpocząć. Wiele się dzieje w moim życiu. To już tak napomknę. Jestem w momencie życia, w którym po 10 latach odstawiam hormony. Mam problem, mam mnóstwo skutków ubocznych, w sensie naprawdę, ja poszłam do lekarza i zrobiłam sąd ostateczny, przysięgam Wam. I nagram o tym film, mam problemy skórne, mam problemy kobiece, niekobiece, wszystko mam. Film o hormonach się pojawi, dlaczego odstawiłam, to już tak zrobię takie preludium, taki wstęp, taką zapowiedź, bo to jest ważne. Z ogłoszeń parafialnych to tyle chyba. Też tak chciałam usprawiedliwić swoją nieobecność, ale naprawdę potrzebowałam odpocząć, bo ostatnie miesiące są dla mnie dość crazy, pracuję bardzo dużo, więc odpoczęłam, miałam wspaniały weekend i teraz do Was wracam. Po tej przerwie staramy się 2 filmy w tygodniu, ale zawsze będzie jeden. No i te święta to jest coś, co mnie tak naprawdę ruszyło. Chciałam to poruszyć w podcaście, ale na ten podcast mam taki trochę inny pomysł i tam będę poruszać inne rzeczy. I też jak nie widzieliście podcastu najnowszego Internetowa Miłość, to bardzo zapraszam Was do obejrzenia, bo myślę, że ten podcast jest bardzo poruszający. Więc kochani, Póki co jeszcze u mnie dynie i jest jeszcze jesień i te dynie będą ze mną do 3 albo 4 grudnia. Nie ma szans. Ja tego nie zniszczę na tym kanale, po prostu nie będzie takich rzeczy. Nie będzie otwierania kalendarzy adwentowych we wrześniu. Ja czuję ogromną niezgodę. Po prostu wkurza mi to tak, niszczy mi to po prostu jakiś taki obraz życia. I to może to jest, kolejny to jest taki powód, dlaczego ja chcę żyć na odludziu i coraz bardziej ku temu się zbliżam, że wkurza mnie właśnie takie fast life. Mieszkam w mieście, jestem bizneswoman, codziennie piję kawę ze Starbucksa, chociaż to jest spoko. Codziennie piję kawę ze Starbucksa, jeżdżę metrem i słucham motywacyjnych piosenek i afirmacji motywacyjnych i żyję tym big city life i jest coraz szybciej. I ja nie żyję w teraźniejszości, tylko żyję w przyszłości. I strasznie mnie to przeraża i nie obrażajcie się, jeżeli ktoś z Was żyje big city life i mu to odpowiada. Mi to nie odpowiada, to jest mój osobisty sprzeciw. I widzicie, że mnie to wkurza strasznie i po prostu nie chcę tak. No jest takie głupie, nie? Uwierzcie mi, że jak już będę mieszkała w swojej chacie korgi, w swoim domu na kurzej łapce, to po prostu się zaszyję i w ogóle będę wychodzić dopiero jak taka, wiecie, baba z wora przed świętami i robiła zakupy dla bliskich, albo w ogóle będę je robiła online, żeby nie uczestniczyć w tej gorączce. U nas jest też teraz taka specyficzna sytuacja, że to nie jest lockdown, ale takie obostrzenia narzucone. O. Gdzieś tam są pierwsze plotki o tym, że 2 czy 3 tygodnie przed świętami mają zamknąć sklepy znowu. I wiecie, w zeszłym roku też to grali przed starą Wielkanocą i przed Jul, przed Bożym Narodzeniem też pozamykali sklepy i widzicie, to jest taki moment, w którym ja nie chcę mówić tutaj o tej chorobie, której imienia nie wolno wypowiadać, o tym wirusie, ale już bez spekulacji, teorii spiskowej, wojny, tak zwanych proszczepów i antyszczepów, uwielbiam to słowo, proszę nie kłóćmy się o to, ale widzicie, to jest kolejny lockdown, to są kolejne obostrzenia, już wiem, jak to wygląda i uwierzcie mi, że tutaj się zaczyna robić panika. Ludzie zaczynają wynosić sklepy po prostu na wózki, no bo wiecie, ludzie chcą pokupować prezenty dla bliskich, chcą się przygotować, chcą te bombki kupić, nie? Jak normalny człowiek. I powiem Wam, że też się tak, jak byłam w sklepie, to też taka panika. Mówię, dobra, wezmę może tego też trochę na zapas, żebym nie musiała tego kupować w markecie 3 razy drożej. I wezmę więcej kostek do zmywarki, w razie czego jakby zamknęli nas znowu na pół roku większość sklepów, a tu jest to w dobrej cenie. Trochę taka też paniczka mi się udzieliła i zrobiłam mini zakupy, ale takie mądre. Wiecie, więcej tabletek do zmywarki, więcej proszku <laughs> do prania, żebym nie musiała, wiecie, za to przepłacać. Nawet super glue kupiłam, <laughs> tak na wszelki wypadek. I baterię, jakby się coś stało. Ja tam nie chcę siać fermentu i teorii spiskowych, ale naprawdę dużo jest tych plotek, że znowu mają to zamknąć, że teraz są te ograniczenia i że znowu ma być lockdown i nie wiadomo kiedy, wiecie, on się skończy.
A to już drugi rok, kiedy w tym trwamy i też straszą różnymi innymi rzeczami, więc w razie czego mam zapas proszku do prania, tabletek do zmywarki i superglue i innych rzeczy. Będzie okej, w to wierzę. Ja też nie jestem panikarą, nie lubię siać takiego fermentu, ale życie mnie już nauczyło. Także kochani, napiszcie mi, jak Wy się odnosicie do tej sezonowości, jak Wy się czujecie, co u Was. Ja Was ściskam, pozdrawiam, do usłyszenia i ciao bambino!